Gołąbka, którego prezentuję o numerze 11291. Jest to z góry po Porsche, Inbred Porsche od Michała Trójczaka, po synie Porszaka, a z dołu jest samica od Darka Marczyszewskiego Perła, córka Perły. I z góry fajny samczyk, naprawdę taka linia od Darka na super gołębie, dlatego takie ciemne, brudne ubarwienie z trzecim paskiem. I chyba samiczka to będzie. Też ładnie się składa. Kompletna. Rzucone ma 5, 3, 6. O, to nawet widzę, że 11-lotowa. Z drugiej strony. Tak, dokładnie, nawet nie widziałem tego. Z dwóch stron 11-lotka. 5 piór rzucone, 6 do końca. Jeden szybki gołąb na takich fajnych tego to polecam jak najbardziej. Uwielbiam takie rozłożenie skrzydła po 11 lotek z obydwu stron. No coś pięknego. Trzęsie skrzydłem. Uważam, że trzeci pasek, że naprawdę dograny gołąbek. I samiczka podobna do matki, a z góry Porsche. Inbred Porsche. Zapraszam.